O, witajcie dobrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. Dzisiaj będzie o lokowaniu produktu pod tytułem Zmiana radykalna. Dlaczego tak bezczelnie od razu zaczynam? Nie jakoś subtelnie lokuję produkt, tylko tak przed oczy. No, żeby uzyskać efekt zaskoczenia, żeby was wybić z takiego przekonania, że niczym nie handluję. <laughs> Sprzedaję książki dzisiaj. Jak ktoś chce, to zapraszam. Proszę napisać mi, że chce, to prześlę. <laughs> W promocyjnej cenie. Przypomniała mi się ta książka, bo pomyślałem sobie, a co by to było, gdyby twoje życie to nie tylko był film, bo to jest dość oczywista metafora i dość łatwo to rozpoznać, że grasz w pewnej opowieści, czasami główną rolę, czasami epizodyczną i masz takie przekonanie, że <clears throat> ta fabuła to uwikłanie głównego bohatera, czy tej postaci, którą kreujesz, to jest twoje uwikłanie, twoje uwarunkowanie i tam próbujesz się w tym jakoś odnaleźć, coś tam sobie przeżywasz. <clears throat> I to jest dość czytelne. To jest dla każdego, myślę, jasne i zrozumiałe. Ale teraz gdybyśmy poszli krok dalej i zrobili taką zmianę radykalną, takie założenie, że to ty jesteś twórcą scenariusza. To ty napisałaś, to ty napisałeś sobie ten scenariusz. To ty rozpisałeś takie zwroty akcji. To ty się zaangażowałeś do zagrania tej roli i tylko o tym nie pamiętasz. Wydaje ci się, że to jest ktoś inny, że można do kogoś mieć pretensje, że można o coś mieć żal, złościć się na kogoś, że cię ubrał w takie jakieś tutaj popieprzenie, niedoskonałość, jakieś niepotrzebne perturbacje, a zapominasz po prostu o tym, że to ty, tylko i wyłącznie ty jesteś odpowiedzialna, jesteś odpowiedzialny za to, że Tak to wszystko wygląda. <laughs> Ty jesteś odpowiedzialna, jesteś odpowiedzialny za swoją rzeczywistość. Takie ćwiczenie dzisiaj. Spróbuj przez moment wykonać taką radykalną zmianę w swoim pojmowaniu świata, gdzie masz poczucie, że to ten zewnętrzny świat cię ogranicza, to zewnętrzny świat cię do czegoś zmusza, to zewnętrzne okoliczności tworzą jakiś kontekst, w którym ty się dopiero musisz odnaleźć. A teraz robimy takie ćwiczenie, że wyobraź sobie, że to ty stworzyłaś, stworzyłeś ten kontekst. To ty przygotowałaś, przygotowałeś tą scenografię. Zatrudniłaś, zatrudniłeś tych wszystkich aktorów, którzy ci partnerują, tylko po to, żeby dobrze się bawić. <laughs> Nie może być innego powodu. Nikt inny by nie robił sobie takiego kuku, gdyby nie zakładał, że to może być zabawne. No to teraz bierzemy tą odpowiedzialność, patrzymy na nasze życie i mówimy, aha, to ja to wszystko wykreowałam, to ja to wszystko urządziłem w taki sposób. I próbujemy przeżyć tak jeden dzień. 24 godziny przy takiej zmianie z założeniem, że to wszystko, co mnie spotyka, począwszy od najdrobniejszego detalu, a skończywszy na ogólnym planie, zarysie, fabule i wszystkich innych kontekstach. Wszystko to jest wymyślone przeze mnie, dla mnie. <laughs> I tak żyjemy jeden dzień. To jest zmiana. <laughs> Radykalna. Namaste. Aha, i lokuję produkt, jakby ktoś chciał, bo mam jeszcze kilka egzemplarzy. Mam też błogość i ekstazę, ale ją będę lokował przy innej okazji. Namaste i miłego tego dnia, który będziesz przeżywać ze świadomością, że to ty sama, ty sam wpakowałaś się w te wszystkie perypetie. <laughs> Namaste.